Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil z Elite Bets. Przeanalizujemy sobie dzisiaj ostatnie dni grupy Elite Bets V I P. No bo powiem Wam, to jak te kupony wchodzą, to jest coś niebywałego. Na grupie jest już ponad osiemset pięćdziesiąt członków, więc małymi kroczkami zbliżamy się do tysiąca. Jeżeli chcesz się przyczynić, żeby ta społeczność Elite Bets, najlepsza społeczność bukmacherska w całej Europie, rozwijała się jeszcze szybciej, to koniecznie odbierz swój bezpłatny dostęp do grupy V I P, wypełniając formularz w opisie tego filmiku, ale przechodząc już do grupy. Zaczniemy sobie od dwunastego października. Zaczęliśmy testować siatkówkę. Jest fajny system, który rozgrywamy i kupony tutaj bardzo fajnie wchodzą. Łączymy wydarzenia, widzicie troszkę niższe kursy, ale fajny tutaj można zrobić z tego kupon po kursach przeważnie jeden osiemdziesiąt, jeden dziewięćdziesiąt, więc była siatkówka, były reprezentacje i tego dnia cztery na cztery kupony weszły, kurs jeden osiemdziesiąt cztery, jeden osiemdziesiąt trzy, dwa zero osiem, jeden sześćdziesiąt pięć, piękne sto procent skuteczności. Pojawiają się też YouTube, jeżeli za mało Wam jest typów, czy to na grupie V I P, czy na innych grupach, na których jesteście, jest też YouTube Damian Maciuszek, tam pojawia się sporo e, sugestii tak naprawdę na każdą kolejkę tych popular-, najpopularniejszych lig, więc e, zachęcam do tego kanału. E, kolejne reprezentacje w tym dniu, również pojawiła się tutaj e, siatkóweczka. Jeżeli chodzi o ten dzień, dwa na trzy kupony wygrane, jeżeli chodzi o piłkę nożną, lekki plus, ale przechodzimy dalej z zestawieniem dwóch dni. Możecie dać znać, czy jeżeli jesteście na grupie V I P i oglądacie ten materiał, czy gracie pojedynczo kupony, czy raczej łączycie to, no bo tutaj kierując się naszą strategią, lepiej gdzieś tam zacząć wyższym depozytem, grać za te dziesięć procent aktualnego stanu konta i step by step budować sobie kapitał, a nie podpalać się, robić taśmy i tak naprawdę po kilku dniach rezygnować, bo skoro macie trzydzieści dni bezpłatnego dostępu, więc patrzcie na zyski z kilku dni, z perspektywy kilku tygodni lub nawet z tego, e, testowego okresu trzydziestu dni miesiąca. E, Andora Serbia, suma dwa powyżej dwóch, tutaj był również tenis A T P, e, pojawił się dubel na reprezentację również i w tym dniu dwa na trzy kupony również wygrane. Czasami ludzie mogą mówić, że są niskie kursy, że jest mało kuponów i tak dalej, ale zobaczcie matematycznie na to, jeżeli będziecie grać bezpiecznie za te dziesięć procent, dwa na trzy kupony będą wchodzić, to codziennie będziecie zwiększać ten kapitał i też Wam będą rosły stawki. E, więc kolejny dzień, czternastego października, oczywiście plus, piętnastego e, również rozgrywamy A T P. A T P wróciliśmy w ostatnich tygodniach bardziej do tego tenisa, no bo jest więcej spotkań właśnie do grania i tego dnia również piętnastego dwa na trzy kupony wygrane, więc bardzo zielona passa. Pierwszy dzień sto procent skuteczności, kolejne trzy dni dwa na trzy kupony wygrane, co i tak generuje nam bardzo fajny zysk.
Pojawiła się tutaj Liga Arabska na kanale Damian Maciuszek, o którym wspominałem, ale szesnasty dzień października. Liga Rumuńska była rozegrana, tutaj gramy klasycznego B T T S A, kolejny B T T S-ik tutaj w lidze angielskiej i tenis na dobitkę jeden dziewięćdziesiąt dwa. Ligę tutaj też na tym kanale pojawił się ostatnio filmik, który nagrał Damian z Ligi Francuskiej, więc śmiało możecie obstawiać też kupony właśnie z YouTube'a. Są ankiety, ludzie się angażują, rozplanujemy po prostu strategię, żebyście zarabiali jeszcze więcej, jeszcze skuteczniej tutaj z nami grać, ale szesnasty dzień października, trzy na trzy kupony wygrane, sto procent skuteczności. Jeżeli ktoś połączył ryzykownie, ok, może poprzedni dni mógł te tasiemki przegrać, tutaj jakby połączył fajny kurs, jednak ja zalecam każdemu grać kupony osobno, zacząć po prostu z większym kapitałem. No jak to wygląda, jak to wygląda, po prostu pięknie, trzy kupony tylko przegrane. Kolejny YouTube i siedemnasty dzień października, czyli dzień wczorajszy, również Liga Rumuńska jeden sześćdziesiąt dziewięć, tenis A T P jeden sześćdziesiąt pięć na wygraną drugiego zawodnika oraz tutaj mamy polską ekstraklasę, mecz Widzewa z Radomiakiem Radom, suma powyżej dwa i pół, kurs jeden osiemdziesiąt pięć. No i nie wiem, czy Was zaskoczę, czy Was nie zaskoczę, sto procent skuteczności, trzy na trzy kupony weszły, więc tak prezentują się ostatnie dni na grupie V I P. Jak widzicie, bardzo fajnie wszystko wchodzi. A jeżeli nie macie jeszcze, czy to na grupie V I P, czy to na grupie EliteBets dwa zero, a może EliteBets Tennis V I P i chciałbyś ogrywać z nami bookmachera, to już teraz kliknij w opis tego filmiku, znajdziesz tam formularz do kontaktu, do współpracy, podaj poprawne dane kontaktowe, ja lub ktoś z zespołu się do Ciebie odezwę i dostaniesz bezpłatnie na trzydzieści dni dostęp do którejś z tych grup. Widzimy się w kolejnych typach, w kolejnej analizie. Do zobaczenia, zieloności, cześć!